Nowa, stara dyrektor. Muzeum Powstań Śląskich od listopada kierować będzie Iwona Szopa, która wcześniej była dyrektorem Świętochłowickiego Muzeum Miejskiego oraz przez dwa lata szefowała tej placówce w czasie jej powstawania.
Po pani Iwonie dyrektorem została pani Halina Bieda. Dzisiaj, rozumiem, pełni funkcję nie tylko dyrektora, ale również senatora, w związku z czym osoba, która będzie kierowała muzeum, musi skupić się na przygotowaniu się do setnej rocznicy obchodów trzeciego Powstania Śląskiego.
Senator Halina Bieda złożyła rezygnację z funkcji dyrektora muzeum. Podkreśla jednak, że plany związane z obchodami rocznicy powstania są już dosyć zaawansowane.
Jako senator Ziemi Śląskiej też się poczuwam do tych obchodów i przygotowując chociażby w Senacie Rzeczypospolitej uchwałę ustanawiającą rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy rokiem Powstań Śląskich i wpisując również te obchody jakby w planowane wydarzenia, no to ja mam nadzieję, że to się wszystko uda zrobić bez względu na to, czy ja tu jestem dyrektorem, czy nie.
Dopilnuje tego Iwona Szopa, która Świętochłowickie Muzeum zna od podszewki, a teraz będzie miała szansę rozwijać tę instytucję.
Będzie możliwość rozwinięcia skrzydeł, że tak powiem, czyli troszkę poszerzenia oferty naszego muzeum, oprócz tego, co można zwiedzać w tej chwili, czyli ekspozycji dotyczącej stricte Powstań Śląskich. Chcielibyśmy uwagę też skierować troszkę bardziej na historię miasta i regionu.
Od kilku miesięcy Muzeum Powstań Śląskich jest współprowadzone przez Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. To daje szansę na rozwój tej instytucji i powiększenie powierzchni wystawienniczej.
Jest to dla nas cały czas wyzwanie Muzeum Powstań Śląskich. Ta współpraca z marszałkiem bardzo nas cieszy. Pani dyrektor Iwona Szopa brała udział przy rozbudowie tego muzeum. Prawie dwa lata kierowała tutaj tym czasem remontu. Mamy plany rozbudowy naszego muzeum. W tej chwili oczekujemy albo na dofinansowanie z funduszy norweskich lub ewentualnie przy udzielaniu pomocy pana marszałka.
Świętochłowickie Muzeum Powstań Śląskich działa od października dwa tysiące czternastego roku, a rocznie odwiedza je około dwudziestu tysięcy osób. Po jego rozbudowie ta liczba może znacznie wzrosnąć.